Cześć, z tej strony Marcin, kanał Pasywne Zarabianie. Dzisiaj pokażę Wam kolejny program inwestycyjny o nazwie Xabo. Naprawdę kolejny sprawdzony program wypłaca. Zrobiłem jeden depozyt, wypłacony całkowicie po trzydziestu sześciu dniach, także ciut więcej niż pozostałe programy, natomiast bez najmniejszych naprawdę też problemów. Wszystko pięknie dochodziło, wypłaty już w ciągu pięciu minut potrafiły być na moim koncie w BitBay, także naprawdę rewelacyjna sprawa. Jeżeli chodzi o sam program, jak można tutaj zauważyć, dwieście czterdzieści dwa dni już działają w sieci, także też bardzo fajny wynik. No i co? No i logujemy się, także ostatnio dodany kolejny język nawet, kurczę, japoński, także idą chłopaki na całego. Po polsku strona jest prze-, przetłumaczona prawie idealnie, z jakimiś tam drobnymi błędami, ale nie jest to żaden naprawdę problem. Dzisiaj pokażę Wam, jak dokonać depozytu na konto, jak zrobić wypłatę. Pokażę Wam jedno i drugie, także działa to niesamowicie. W panelu głównym zobaczycie historię, także naprawdę ostatnimi czasy no to minimum cztery procent dziennie, także naprawdę fajny dochód. Wczoraj osiągnięty maks, czyli pięć. Naprawdę, naprawdę fajnie. Tutaj jest mój ostatni depozyt, czternastego grudnia założony. Opiewał na sto sześćdziesiąt dolarów na typowo na próbę. Wypłacił się, tak jak już powiedziałem, po trzydziestu sześciu dniach, a więc naprawdę też dosyć całkiem przyzwoicie. W programie zobaczcie, ile ludzie tutaj transferują kasy, po prostu to jest coś niesamowitego. Jest czterdzieści trzy tysiące inwestorów. Suma, no, opiewał wszystkie dni, natomiast no, ostatnie dni sami możecie zauważyć, ponad cztery procent i nie zamierza to póki co spadać, więc bardzo, bardzo fajna kasa do zrobienia. No i co? No i inwestujemy, także pokażę Wam, jak to zrobić w, za pomocą bitcoinów. Działam tylko i wyłącznie w tym, prowizje są naprawdę małe, więc działa to naprawdę szybko, sprawnie i ja jestem z tego zadowolony. Wielkość dofinansowania, wielkość depozytu ustalacie sobie samodzielnie, możecie sobie to wpisać ręcznie, możecie przesuwać suwakiem, zobaczyć, ile na tym można zarobić. Ja Wam pokażę dzisiaj na poziomie depozyt na poziomie stu dolarów. Przykładowo kolejne, kolejne testy robimy, natomiast teraz już moje zyski będą automatycznie się reinwestowały, więc zobaczcie, jak będzie się coś takiego sprawowało. Więc wszystkie moje dochody, wszystkie moje dochody spolecone, wszystko będzie się automatycznie reinwestować. Zobaczymy, co się z tym będzie działo. No i lecimy, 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 wrzucamy sto dolarów. Procesory mamy dowolne trzy i tak jak powiedziałem, ja korzystam z Bitcoina, więc będę sobie bazował na tym. No i kupujemy, kupujemy miejsce w pojemnikach. No, firma zajmuje się transportem kontenerów na statku, więc Kupuję typowy pojemnik, no i niech sobie on tam pływa po tych morzach i oceanach. Podane mamy konto, podane mamy konto do wpłaty, podaną mamy wartość, jaką mamy przelać, a to jest moje konto z kolei do wypłaty, więc jeżeli ktoś chciałby mi tam wrzucić parę, parę dolarów, no to, to zapraszam. Także lecimy z Xabo, ładujemy się do BitBaya. Ciach, pach, lecimy dalej. Wpłata, Bitcoin, to będzie u nas wypłata. Wypłata Bitcoinem, adres, kwota, dodam sobie od razu do ulubionych, jest to Xabo, Xabo i płyń po morzach i oceanach. Nie wiem, czy podczas nagrywania tego filmu ta wartość dojdzie, no niemniej jednak jeżeli się uda, no to super, jeżeli się nie uda, no to być może będziecie mieli okazję zobaczyć to przy okazji innego filmu. Bądź kiedyś po prostu dodam, jak wygląda już sytuacja, jeżeli chodzi o reinwestycje, jak to się przekłada, zobaczymy. Sam jestem tego bardzo mocno ciekaw. Także tak. Druga sprawa, jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, jak to wygląda fizycznie, porozmawiać ze mną w cztery oczy, także jeżeli jesteś z Wrocławia, nie wiem, Rawicza, Leszna, bardzo często kursuję po tej trasie, więc możemy się umówić na, na spotkanie, wezmę laptopa, pokażę Ci, omówię wszystko, więc nie ma dla mnie z tym najmniejszego oporu i problemu. Dobra, tak wygląda depozyt. No tutaj na BitBayu możemy jeszcze wrócić, zobaczyć historię, że, że te, te środki wyszły. E, tak jest, przelew środków, to jest to, co wyleciało, zero, jedenaście i tak dalej. Także to poszło. E, odświeżę, zobaczę, może, może coś już się dzieje, chociaż, chociaż oni tam kilka minut na to potrzebują. Dobra, nie ma nic. E, pokażę Wam zatem w tym momencie, jak dokonujemy wypłaty. Aby dokonać wypłaty, najlepiej ustawić sobie od razu. No jeszcze pada mi bateria, to już robimy szybkie ładowanie. Ciach, pach. Eee, numer do mnie, telefonu, gdyby ktoś chciał zadzwonić, zapraszam, nie ma żadnego problemu, odbieram. Facebook, Skype, wszystko mogę podać, strona internetowa. Eee, szczegóły płatności. Tutaj podajemy nasz adres do Bitcoina, bo później leci to, to totalnie z automatu. Eee, od razu sobie tutaj włączę też e, reinwestycje, niech to wszystko leci. Także to wszystko powinno tutaj pasować. Podajcie to, to będzie po prostu naj, naj, najłatwiejsza sprawa. Mail do mnie, piny. Pin też bardzo ważna sprawa, jak będziecie się rejestrować, pamiętajcie o tym, żeby to ustawić, zapamiętać, zapisać sobie najlepiej, ponieważ później przy każdej wypłacie, tak jak ja teraz będę chciał zrobić, trzeba ten pin podać, a więc wypłacam wszystko, co tutaj mam, dwadzieścia cztery dolary, klikam na odebranie.
Muszę podać właśnie ten PIN, także to jest czterocyfrowy PIN, zazwyczaj ustalamy go sobie sami. Klikamy na potwierdź i mam niewystarczające środki. Coś niesamowitego. Jak to niewystarczające środki? Co tutaj przyszło na maila? Wkład. No, tutaj jest mój wkład, ale ja chcę, kurczę, zrobić wypłatę. Nie ma wypłaty. Co jest moją wypłatą? Niewystarczające środki. No nic, zobaczymy, no może coś tam im, kurczę, jakieś zawirowania są. Przecież środki mam, chyba że już poszła reinwestycja, ale chyba nie. No oczywiście, no to widzicie, jak to działa, już poszła reinwestycja, ledwo, kurczę, zacząłem w ten sposób, a już mam ten, no dobra, no trudno, niech już będzie i tak, to nie pokażę wam wypłaty. W każdym razie tak by to poszło. <laughs> Musicie mi uwierzyć na słowo. Pośpieszyłem się, chciałem dobrze, a wyszło, no, <laughs> jak zwykle. Także tak to działa, zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. No i co? No i powodzenia, trzymajcie się. Jeżeli będziecie mieli pytania, zostawiam do siebie całe namiary w komentarzu poniżej. No i co? Bawcie się, próbujcie i zarabiajcie tak, jak i ja zarabiam, więc śmiało po prostu was do tego zachęcam. A tymczasem trzymajcie się, cześć.